Łukasiewicz wbiegł do budynku i natychmiast chwycił kamerę.
Chyba wiedziałem, że nic nie mogłem zrobić w tym momencie, poza tym, co miałem w ręce.
Czyli poza kręceniem.
Poza kręceniem.
Sylwester Łukasiewicz dwadzieścia lat temu zaczynał swoją przygodę z telewizją. Dziś ma na swoim koncie między innymi dwie nagrody Emmy i współpracuje z Faktami. Mimo doświadczenia i upływu lat te wydarzenia są w nim ciągle żywe.
W jednym momencie e, ludzie klęczeli na ulicy i się modlili w stronę budynku, bo wiedzieli, co tam się stało.
Część ludzi uratowała się, wśród nich pani Leokadia, której udało.
To jest niesamowite. To jest... I te, te dźwięki, i, i w ogóle zapach nie do odtworzenia.
Gdy pani Leokadia starała się wydostać z budynku w drugą wieżę, uderzył kolejny samolot. Moment wybuchu zarejestrował Sylwester Łukasiewicz.